Siemanko widzowie na kanale KAMTEAM. E, Zaczynamy dzień czwarty, tak. E, No i cóż, Hellmartcik, no spodobała mi się ta seria, e, fajna gierka, leciutko strasznie. E, A, miałem dźwięk gry ściszyć, ale dobra, to zaraz. Zaczynamy od odśnieżania, bo to wiadomo, trzeba odśnieżyć. O, tak będzie lepiej. Dobra, ile mam? osiemdziesiąt dwa procent paliwa. Tam coś jeszcze jest do odśnieżenia. To biegniemy odśnieżyć. Mamy siekierę, także teraz możemy normalnie się bronić, tak? E, Idziemy zaraz zaopatrzyć sklep, bo yy, wczoraj yy, mówili, że czegoś nie ma, tak?
Hmm. Uh-uh.
I od razu sobie też możemy coś ulepszyć. Czego oni mówili?
Mm-hmm.
Chipsy weźmie, orzeszki. Dobra, bierzemy orzeszki. Piekarnia, piekarnia, alkohol, przekąski. Nie, artykuły spożywcze. Tu nie tu, tu były przekąski. No właśnie, orzeszek nie ma. Trzeba uzupełnić. No muszę pamiętać, żeby uzupełniać, bo klienci narzekają, tak. Klienci narzekają, mamy co? Woda gazowana, jakieś nowe coś doszło. Zaraz zobaczymy. Artykuły spożywcze, płatki. Chyba mamy dużo płatek. Żarówki doszły, dobra. Idziemy, od razu sobie szybciutko zajrzymy, co potrzeba tam jeszcze dołożyć. Ale jakie kurde creepy te żarówki. No, zaraz pójdziemy sobie tylko zerkniemy, co musimy jeszcze dołożyć, tak. Tu trzeba dołożyć. Tu mamy jeszcze chleb. To są płatki, to mamy. Konserwy. Mrożonki jeszcze jest sporo. To dopiero dokładaliśmy. No dobra, czyli tak. Kurde, gdzie ja idę? Chipsy nie, orzeszki nie, to. I piwo. Dobra, to i piwo. Piwo też są. Nie, piwo jest sporo jeszcze, dobra.
Piwa jeszcze jest sporo. Piekarnię musimy dołożyć. Co to było? Taki dźwięk nie był. Nie był wcześniej takiego dźwięku. Nie było. O, hot dogi mamy, dobra. A, a i konserwy, konserwy, konserwy. osiemdziesiąt dwa procent. Dobra, to nam starczy chyba. Hot dogi też do piekarni. Ale dzisiaj siana zarobimy, widzowie. Bogactwo. A, to wyrzucić miałem, dobra. A nie, dobra, jest taki dźwięk, okej, dobra. To coś najwidoczniej yy, ja nie ten, wcześniej nie usłyszałem tego. Dobra, szybciutko tu jeszcze sobie dokładamy. Ogóreczki, tu jest, tu jest, tu jest, tu, pyk. Pyk, dobra. Wyrzucamy. I teraz tak, zamykamy sobie tu drzwi, żeby nikt tam nie wszedł. Yy, tu klikamy sobie open. Nie, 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 zanim to pójdziemy tak, ulepszyć sobie. Zamki pozwalają otwierać drzwi z obu stron. To sobie kupimy. Kurde, mieliśmy jeszcze tak. Pułapka, siekiera, zamów. Nie mogę więcej zamówić. Kurde, co ja robię? Co ja robię, widzowie? To mi się otworzy. To przez ten czas już możemy... Nie możemy open zrobić? A, bo musimy iść tam, dobra. O. Ale mamy siekierę. dziesięć desek mamy. Może starczy nam na dzisiejszą noc. Kto to był? Po mu siekiery strzelę. Punkt kontrolny zapisany, dobra. Czy trzeba? Nie trzeba. Czy tu trzeba? Też nie trzeba. Dobra. To bierzemy sobie młot. I sprawdźmy sobie kamerki. Tu drzwi otwarte zostawiłem. Haha. Podejrzane. Czy ja tam drzwi otwarte zostawiłem? To już jakiś klient idzie. Mam nadzieję, że jakiś normalny, a nie, że nam wychleje znowu wszystko. Tu jest. Coraz częściej pisze, że e, myślałem, może wcale nie ma potwora, może to sam sklep nim jest, śpi za dnia, budzi się nocą i trwi, trawi tych, którzy stali w środku. Bardzo możliwe, że jest taka opcja, bo w dzień nic się nie dzieje.
Tak, dzień nic się nie dzieje. Hmm. Tylko w nocy. Jest taka opcja. Dobra, a torebki mi się kiedyś skończą, czy jak to wygląda, widzowie? Też mam jakieś dwie kartki. Nie, nie, coś się tu nie zgadza. Za dużo rąk. Okej. Za dużo rąk. Hello, boss. Paczkę papierosów. Już się daje. Musisz utrzymać to miejsce na razie. Gratulacje. Myślałem, że tu nie wolno być nieuprzejmym wobec klientów. Tak, masz rację, przepraszam. Zabawnie patrzeć, jak się trzymasz tego regulaminu. Jesteś pewien, że przestrzeganie go jest warte tej cierpliwości, jego wysiłku? Tylko się nie zarwij. Tak bardzo próbuję wszystkich dogodzić. I co to w ogóle za reguła? Nie wpuszczać go kogo dokładnie i dlaczego? Zero wyjaśnia całe pytanie. A może to ty byłeś tym, kogo nie wolno było wpuszczać? Pomyślałeś o tym, a ktoś musiał złamać tę zasadę. Teraz ty siedzisz w tej klatce, sam bronisz się, nie, nie wiedząc nawet po co ani przed kim. Tak czy inaczej wejdę do tego sklepu nie w ten sposób, ale naprawdę przejmę go i lepiej nie stawaj mi na drodze. Zakończ. Jakiś świr to był. Czyli on nie chciał papierosów. O, żaróweczka. Ty już mi pieniądze dajesz, to a ty to jesteś kurde gościnny. dziesięć, czternaście. Nie dziwi cię to, że w koszyku zawsze czegoś brakuje? Biorę z półki jedną ilość, a przy kasie okazuje się, że jest inaczej. Dzięki, to zaczynało być dziwne. To będzie miało konsekwencje. Ale jakie konsekwencje? O co, co oni tu gadają? Coś kurde z tym sklepem jest nie tak. Już dajemy paczkę e, jabłkowych, smaczek, raz, dwa, pyk. Dziękujemy, do zobaczenia jutro. Szybciutko tutaj, tutaj, tutaj. Wszystko już się daje. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dziękuję, do widzenia. Co to był za gość? On nam groził, że wejdzie tu. Nikogo nie wpuścimy, mamy siekierę, widzowie. Zaraki pu. I tyle, tak. O, kurde, nie strasz, bo mam siekierę.
Jakaś kartka. W końcu znalazłem was w tej miejscowej bajdy, piwnicy, w której rzekomo zniknął dzieciak. Nie mam wątpliwości, to gówno go zabrało. Jest tylko jeden problem. Według historii zniknął za dnia, a to coś poluje tylko nocą. Oszustwo i nic więcej. <laughs> Dzień dobry. Już się daje. Piwerko. Coś jeszcze podać? Złotówka reszty. Pyk. Czy pan jest nowym pracownikiem? Tak. Był już u pana mały Bob? Kto to jest mały Bob? Chudzielec nienaturalny, mimo ksywki i miłości do fajek. Kiedyś wpadł tu, wpadał tu prawie codziennie. Dogadywał się z poprzednim pracownikiem Hellmartu. Mówił, że mały Bob nawet y, pomagał mu często zamykać zmianę. Kto wie, podobno sam rzucił robotę albo uciekł. Nie pamiętam. Pamiętam tylko, że wiecz- wiecznie był wykończony. Pod tym względem on i Bob są podobni. Sklep był zamykany przez... Sklep był zamknięty przez jakiś czas, dopóki nie znaleźli zastępstwa. To znaczy, dopóki pan nie zaczął. Czasami bywa przy zamkniętych drzwiach sam wpatrzony, w, licząc, że zobaczy kumpla. Nic szczególnego, po prostu sprzedaj mu te fajki, jakie poprosi. Kto wie, może zostanie się jego nowym kumplem. Okej, mały Bob będzie chciał fajki w nocy i go normalnie wpuszczamy, dajemy mu fajki, będzie nam pomagał tutaj zabijać te potwory.
Karayele karetava. Sirmana karazatalia.
Ech, jaka kurde upośledzona, marudzi, że drogo? To nara. Drogo? Nie, bo se wziąłeś to, co chciałeś. Nie pasuje? To wypad. No to ty byłaś. Czy zaraz siekierą strzelę? Dobra, widzę, że tu porządne zakupy.
Aha.
Jasne, dajemy, dajemy. Nie wolno palić, ale dajemy. siedemnaście, przecież my zaraz będziemy mieli normę zrobioną i będziemy mogli zamknąć ten burdel. Ale nie zamykamy. O! Nie wpakowało się. Już naprawiamy. Pyk, pyk. Kurde, jestem bogiem tej gry. No, o, o, ta co nigdy pieniędzy nie ma, ta?
Akarevaki nikorozawa. Keresha zatavara garatik.
Dobra, zniżkę jej dajemy.
Сирмана каразаталя.
Coś jeszcze da mi pan mniej niż powinien jest. No nie, dobrze jej dałem.
Караяля каретова. Келезы жожояка.
No i co ona gada? O co tu chodzi? To ona jakaś upośledzona była. A nawet mi się tego czytać nie chciało. Kurde, marudzi, że drogo, jeszcze zniżkę dostała i jeszcze marudzi, że jej nie dałem reszty. To upośledzone babsko. Mogę wziąć? Co to takie kurde dziwne? No to razem wezmę siekierę i wypierdyknę, co to ma być? Nie ma jeszcze jakiś znaczek? Nie ma, nie widzę żadnej karteczki. Karteczki lubią być po, po takich miejscach, że się nie spodziewasz, nie? Ale dobra. Kliencika mamy, trzeba go obsłużyć. Mam nadzieję, że ty nie będziesz marudził, że jest drogo w tym sklepie. Dziękuję, na razie. No ale trochę już zarobiliśmy ponad normę. Wszystko? Na razie. Szybko umyć szybkę. Brudzą te szyby. O! Szybka jesteś. Czekaj, muszę odebrać telefon. Nie mam czasu. Telefon ważniejszy. O! Ścinkę miałem leciutką. Halo, kto mówi? Coś... Czyli fake telefon. Fake telefon. Dzień dobry.
Ashuda dalagingang.
Tak, zimno.
Bendarabingade.
Gdzie moje maniery? Nazywam się Albert. Chodź tutaj, wołają na mnie ojciec Grayson. Jestem pastorem kościoła w pobliżu.
I hoa ala hoga.
Kilku moich parafian przemyślałem, że wpadnę się przywitać. Miło poznać.
Elemangara peace.
Bardzo się cieszę z mojego spotkania. Jak podobało ci się nasze miasteczko? No dobra, no.
Complete delive in the Bango Lambo.
Skoro mówimy o życiu w naszym miasteczku.
Era tu arrende.
Staram się trochę środków. Damy mu, niech ma.
Consalitopo.
Jak będzie miał... A, bo ja wydałem, dobra.
Dobra. Dostanę od szefa opierdol. Pewnie tak mi się wydaje. No ale dobra, no daliśmy mu tak. Ile? Następnym razem resztę przynieś. Siema, co tam masz? czterdzieści cztery, dwadzieścia, dwa, trzy, cztery, pięćdziesiąt, tyle. E... O. Macie mięso mielone, półki są puste. No i znowu, mięso mielone się teraz kończy. Kurde, nie doniosłem mięsa mielonego, widzowie. Mój błąd. Mój błąd, widzowie. O. Sorry, bo musiałem tutaj przeczytać wiadomości. E... Nie, nie chcę pieniędzy. No i... No i mięso mielone. Mięso mielone. Mielone. O! Co to było? Nie mogę jeszcze zamknąć, bo jakiś cep tu łazi. No szybciej. Ale brudno. Dobra, dobra, teraz się nie boimy. Teraz się nie boimy. Teraz na spokojnie, zobaczymy. Kurde, przedłużasz to, gościu. Już chcę zamknąć sklep. Biegnę, biegnę. Ale to jest szybka teraz ta runda jakaś taka. Znaczy, szybka, szybki dzień. Dobra, jakiś, już, już. Haha, nie ma wejścia.
Zobaczymy, co tu kamery nam pokażą. Kontrol punkt zapisany. Teraz się będzie działo. Miga, anomalia. Już! Tak, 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 to jest to. To jest to. Już! Dobra, miałem się nie bać, miałem się nie bać, widzowie. Wycofałem tu, ja boję się tego. Mogę tu... Nie mogę tu stać sama. Jeszcze przed tą kilka dni, a może tygodni temu uciekłam stąd, ale gdziekolwiek pójdę, każda droga prowadzi mnie z powrotem do Hellmartu. Niestety, no nie możemy. Nara. W dupie mamy konsekwencje. Dobra, gdzieś jest anomalia, nie wiem gdzie. W ogóle mam latarkę. To się da zmyć? Nie. Też? Tego nie było w ogóle. Ha! Widziałem cię! I patrz teraz to. Łódź! Ha! Teraz dalej taki cwany jesteś, gościu? Dobra. Jak my mamy tą anomalię usunąć? Bo ona może nas zabić chyba, tak mi się wydaje. No ale mamy siekierę.
Караяля каркирана вараты.
To ja zamarzam tu. Co pani tu robi?
Сирмана каразаталя. Каража затаварава я гарати. Келесер жожуаяка. Окоревакиден некорозява.
Nie. To była ta opętana. Haha. Wszystko się wyjaśniło. Dobra, ale nie jest straszna jakaś ta noc, tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, jak to gówno stąd usunąć, tak? Możemy sobie zobaczyć kamerę. No na kamerze nic nie ma.
Już! Ha, umyję sobie. Znowu ten pijak. No idź stąd. Kurde, no bo alarm mi tu wyje. Ale to było, że on, ten alarm potrafi się... Dobra, jak to mam on, a jak to usunąć? Nie mam pojęcia, widzowie. Kurde. Tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Słyszeliście to? Mam siekierę i miotłę. Pyk i w łeb. Patrzcie, patrzcie, on tu chodzi. Ty. Ja mam usunąć to jakoś, ale jak? Nie mam bladego pojęcia. Do, e, ty, ja go zabiłem siekierą? Coś się próbuje włamać. Jak nic, jestem tam sobie rękę uciąć. To już chcę tu wejść. No nie. Też przy kasie jest. Ej, dobra, ja nie mam pojęcia, jak ja mam to, żeby tego, tego gówna nie było. Ło! Przestrasz mnie jeszcze raz, a ci kurde ręce odrąbię. Nie, to jest chore. Ja muszę jakoś to usunąć, ale jak? Mogłem wtedy, kurde, bo nie przeczytałem. Wtedy dokładnie. Muszę sobie powtórkę obejrzeć. Eee, tak, będę musiał sobie powtórkę obejrzeć. I wtedy będę wiedział. Okej, ty, znikło. Dzień się robi, czy co? Tak. Ha. Ej, dobra, to nie było akurat trudne. Nie było trudne. Myślałem, że będzie trudniejsze, widzowie.
Dobra, my lecimy spać i żegnamy się w tym momencie. Eee, no cóż, mogę powiedzieć. No zobaczymy. Gra na razie fajna, podoba mi się. Eee, jeszcze sobie tylko odśnieżymy. W sumie chyba nie zapiszę nam. No, gra fajna, podoba mi się. No i seria może z tego będzie, tak? Jakaś większa. Tu sobie tylko zobaczymy. O, makaron, płatki. Dodali nam. Mięso mielone, dobra. Pudełka będę musiał sobie wziąć. I papier toaletowy. No i co? No to widzimy się w następnym odcinku. Cześć!